Zobaczcie szybko, widzowie, jest ta zielona kometa. Jest, mamy to, udało nam się. Mamy zieloną kometę, przelatuje tu właśnie i się chowa, bo chmury akurat są. Było widać przez chwilę tą kometę, no niestety teraz już jest za chmurami. Ale coś mi się tak wydaje, że...
Dobra, Grzesiu, weź już skończ tą zieloną kometą.
Ty już skończ, zaraz cię wyciszę nam godzinę. I słuchajcie, widziałem kometę, więc ja nie przestanę.
Eee, to w prawdziwym życiu. Co?
No. I ona gdzieś leciała w tamtą stronę, widziałem. I to była kometa. Tak mi się wydawało.
Znaczy.
Ale tam widziałem taką małą kropkę, może to była ta kometa? Ja nie wiem. O, kometa leci, kometa leci, kometa, patrzcie, patrzcie. Drży mi ręka, ale patrzcie, leci tam kometa, widzicie? Tu, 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 tu kometa leci, zielona. Widzicie? Tutaj jest ta zielona kometa.
Tu pisze.
O tam, zielona kometa, widzicie gdzieś tam takie zielone?
Koniec.
O, widzicie? Czekajcie, widzicie? O, jest zielona kometa, znowu, znowu, znowu. Widać ją. Tu, tam, się już za murami schowała. Żartuję, to był księżyc. <laughs> To był księżyc. Pewnie się tak każdy da nabrać, że to kometa. Znowu widzę kometę. Z. I patrzcie, znowu widzę tą kometę. Znowu widzę kometę. Przelatuje właśnie tu kometa, patrzcie. Patrzcie, jak jasna kometa. Ja się tego nie spodziewałem. Widzicie, jaka jasna ta kometa? Mówili, że to będzie jasne i poświata, no. I jak ten gdzieś ten księżyc jest i rozjaśnia to niebo, to coś widać. Ale tak widziałem tą kometę.